Całe miasteczko go zna.
Strażak Sam.
Zaraz! Już pamiętam! Pamiętam, co Helen powiedziała. Mówiła o studziennym traku i wąskim wzgórzu.
Chodź, Radar, poszukaj ich.
Tu jesteśmy!
Helen?
O, mamo!
Nic ci nie jest, Penny?
Jest w porządku, dzięki Helen.
O, cieszę się, że pamiętałeś o ratownikach, Mike.
Jasne, że tak. Pamiętałem nawet, dokąd się wybrałaś. W końcu. <laughs>
Na wycieczki będę chodziła z pielęgniarką. Helen opatrzyła moją kostkę błyskawicznie.
Aha, to tak to robicie. <laughs>
Co? Co zrobiłam? To?
<laughs> To był mój mały sekret.
A, dlaczego tego nie zauważyłem?
<laughs> Zdaje się, że nauczyłeś Radara nowej sztuczki.
Biegniemy w złym kierunku! Kompletnie nie poznaję tego lasu!
To ja tu prowadzę. Lepiej znam się na stronach świata.
Nieważne, kto tu prowadzi, kto się zna na czym lepiej! Zgubiliśmy się!
No, masz rację. To jak my teraz wrócimy do domu?
Wiem! Poszukamy znaków, które widzieliśmy, gdy szliśmy w tę stronę. Na przykład tej wielkiej skały.
Ech. Bronwyn, masz coś, co należy do bliźniaków? Żeby Radar mógł znaleźć trop.
Tak, mam ich kurtki.
Trzymaj, piesku, i wąchaj dokładnie. Radar, jesteś nam potrzebny. Musimy znaleźć Jamesa i Sarę.
Dobry piesek.
Patrzcie, helikopter! Dom!
Jest! To ta wielka skała! Byliśmy tu dzisiaj!
O, a tam jest studnia! Idziemy w dobrym kierunku!
Słyszę szczekanie! O, Sam! Sam!
Tutaj, tutaj, Sam! James jest pod tymi skałami.
Szybko, radar. Szukaj Jamesa. Czuły nos radara zaraz wywącha Jamesa. Wyciągniemy go tak, by nie osunęły się skały.
Dobry piesek.
Nic ci się nie stało, James?
E, nie! Wszystko dobrze. Jestem cały. Tylko nie mogę stąd wyjść.
Penny, przynieś szybko płachtę z wozu. Zbudujemy osłonę na wypadek, gdyby spadło więcej kamieni.
Tak jest, Sam.
O, dobrze, że jesteś, Elvis.
Dziękuję.
O, cześć, Sam!
Ech. Proszę bardzo.
Poczekaj, James, muszę cię obejrzeć.
O, o, dziękuję, Sam. Wszystkim wam dziękuję. Mówił pan, żebym trzymał się z daleka od tego miejsca, a ja nie posłuchałem.
Na szczęście nic ci się nie stało, ale dlaczego tu kopałeś?
Myślałem, że znajdę jakiś fajny prezent dla mamy, ale wykopałem tylko puszkę. A tak bardzo chcę dać mamie coś wyjątkowego.
O, James, synku, jesteś cały i zdrowy. To najważniejsze.
Eee.
Wie pan co, kapitanie? A może spróbowalibyśmy jeszcze raz poszukać tu tych cennych monet?
Nie, nie, ja naprawdę mam już na dzisiaj dosyć.
Ojej, proszę, kapitanie, tylko przez chwilę.
O, niech będzie. No to chodź, Cridlington.
Chyba coś słyszałem.
Wydaje ci się. To furgonetka taty.
Au! Pomocy!
Tato! Tato! Co się stało?
Au!
Potrzebny nam strażak sam.
Mike Flat miał wypadek? Jest uwięziony w piwnicy kawiarni?
Mamy wypadek w kawiarni. Przygnieciona osoba.
Wezwijmy siostrę Flot. Możemy potrzebować medyka.
Dobrze, Sam.
Nie przejmuj się, Mike. Zaraz cię wyciągniemy.
Uważaj, Sam. Nie ruszaj go. Może mieć uszkodzony kręgosłup. Musimy go unieruchomić.
Mam wózek do wnoszenia po schodach, Sam.
I co mam z nim zrobić, Elvis? Tutaj już nie ma żadnych schodów. Przynieś mi noszę.
E, tak, noszę.
Tam coś jest.
To nie były orły. Pewnie już dawno wszystkie przed tobą uciekły.
Na pewno nie. Dobrze wiem, co robię.
Ten znak mówi, że szlak jest zamknięty. Lepiej zawróćmy.
Spokojnie, Mandy. Spójrz na tę ścieżkę. Nie widzisz, jak tu bezpiecznie?
Co się dzieje z radarem? Chyba wyczuł niebezpieczeństwo.
O, co ty wymyślasz? To tylko pies.
Jest ratownik.
Aport, piesku, aport!
Widzisz? On nie chce, żebyśmy omijali ten znak.
Słuchaj, przecież psy nie potrafią czytać, a ja wiem, co robię. Zawrócimy, jeśli zrobi się niebezpiecznie. Za mną, Mandy. Tutaj na pewno znajdziemy orły. Robią sobie gniazda na takim odludziu. Spójrz. O, o, a, a.
W drogę, mały! O, daj spokój, mały, nie wygłupiaj się. Musisz wracać do świata, w którym wyrosłeś. Sio!
<laughs> Chyba za dobrze go karmiłeś, Tom.
Sio!